No dobra, mieliśmy pojechać do Otrębus, do Patryka Mikiciuka, do muzeum. Aż tu nagle odbył się zlot, w dodatku zlot również weteranów. A muzeum nie ucieknie.
Piękny Mercedes.
Dziękuję.
Który rocznik?
92.
I wszystko ok?
Tak, jest.
Jakieś przygody?
Nie, na razie większych nie było, także jest okej, no.
Na razie nie było. Bo trzeba dbać o staruszka.
Trzeba, także jak to starsze auta.
Oj, to prawda, o starsze auta trzeba dbać. Taki kanciasty Caprice Classic, czyli auto taksówkowe albo policyjne, mnie zawsze wzruszało. Przyjechał nawet piękny hipisowski Volkswagen. A ten przedziwny trzykołowy Reliant ma silnik raptem 750 cm. Ogromny Oldsmobile Custom Cruiser z dodatkową kanapą w bagażniku. Ten model jest niemal bliźniaczy z Chevroletem Caprice Classic.
To klimat starego Peweksu?
Klimat na pewno tak, jest to rok 86, ale wbrew pozorom w Polsce nigdy nie można jej było kupić. W Polsce wszyscy za taką Toyotę marzeń uważali albo Corollę, albo Carinę, a Camry to był jeszcze wyższy model, niedostępny w Polsce. I jest to egzemplarz z Norwegii, z norweskiego rynku, dlatego zachował się w tak idealnym stanie.
Ten piękny Cadillac wprost przeraża rozmiarami.
No,
I ma maskę i bagażnik jak lotniskowiec.
tak jest. I taki ma właśnie być. Prosty i duży.
I duży. I ma robić wrażenie.
Też.
I trochę robi.
I trochę robi. To dobrze. Jak się podoba, to dobrze.
Ten dostojny Chrysler Imperial był dla tego zlotu weteranów wprost ozdobą. Wiekowy Chrysler, Miata i Mercedes Coupé. Piękny zestaw.
A zaraz obok absolutnie kultowy Mustang GT350. A za Mustangiem samochód, który niegdyś spędzał sen z powiek wszystkim wielbicielom klasy GTI. Kultowa 205 Peugeota. Skoro Peugeot wprowadził nas we francuskie klimaty, to nie mogło zabraknąć pięknego kultowego CX-a. I piękny dwukolorowy Garbus, uwaga, z walizką. Dla fanów amerykańskich aut, takich jak ja, była również piękna Korweta. A obok amerykańskiej Korwety sportowe auto po angielsku, piękny Spitfire. Były takie czasy, kiedy taka Chevy Nova spędzała sen z powiek wielbicielom mniejszych, szybkich i sprawnych amerykańskich aut. Kultowa 3,5 litrowa szóstka obok Alfa Romeo z silnikiem raptem 1300. Jak zwykle na takim zlocie nawet jedzenie trzeba było podawać z pięknych samochodów. I nie mogło zabraknąć kultowego podpalacza, czyli żuka. A mnie wzrusza taki stary Taunus z silnikiem 1200, ale uwaga, V4. Zaraz obok kultowej Riviery piękna Impala. Skoro już oglądaliśmy Mercedesy 124, teraz pora na beczki.
Sportowe auto według Opla. Kiedyś popularna Calibra. A tym Porschem wyjeżdżamy ze zlotu.